Dziś, choć z lekkim opóźnieniem, przygotujemy danie na powitanie Nowego Roku, ponieważ w Korei niedawno obchodzono księżycowy Nowy Rok. My zrobimy wersję, którą łatwo przygotować również w Polsce. Jeśli nie masz dostępu do tradycyjnych koreańskich klusek ryżowych, możesz zrobić ich zamiennik z papieru ryżowego. Namocz sześć arkuszy papieru ryżowego w wodzie. Połącz je, zwijając ciasno. Potnij na plasterki i wymieszaj z olejem sezamowym, aby się nie sklejały. Rozgrzej olej sezamowy w garnku i podsmaż wołowinę, aż się zarumieni. Dodaj sos sojowy, a gdy wołowina się usmaży, wlej jeden i dwie dziesiąte litra wody. Dodaj czosnek, sos rybny, bulion w kostce i farsz z jednego pierożka. Dodaj pierożki, pora, cztery łyżki mleka oraz kluski ryżowe. Zdejmij z ognia, wlej roztrzepane jajko i przykryj garnek na jedną do trzech minut. Koreańczycy wierzą, że ta zupa przynosi pomyślność i symbolicznie dodaje rok do wieku. Smacznego!